Tu jest zasięg. Dobrze. Coś się dzieje.
No to już idzie, tak?
No idzie, 10 sekund, to masz czas dopiero.
No.
Mhm. No przepraszam, ale to co?
Co?
Będziesz nasze plecy kręciła.
Dzień dobry, witamy w pierwszą rocznicę pacyfikacji pokojowego Stolika Wolności przez ZOMO, rok temu dokładnie. Znowu się spotykamy tutaj. Podobno dzisiaj nie ma zaproszenia naszych przyjaciół z Sosnowca. Polska to my Sosnowiec. Tutaj proszę widać już całą oprawę piękną. Dużo ludzi. Także tu jesteśmy dzisiaj, żeby przeżyć jeszcze raz te cudowne chwile. Powspominać, jak to rok temu można było wyjść na dwór. Dobrze wyglądam z tą torbą?
Mhm.
Wygląda? Z live czy to idzie na to?
I to jest live, tak. Idzie Piotrze live. Coś tam jest.
Nie wywal się, Antek.
Jaki profesjonalny ognisko.
Wow, no.
Angielski czas czy jakiś? Cześć.
To jest pół godziny bita.
Tak, tu tak, tylko na autostradę, wiecie, że trzeba mieć aplikację do
Cześć, Antoś.
Musisz podać
zapłacenia.
Zimno ci?
godzinę wjazd, godzinę zjazd.
Patrz, ja ta.
Nie, można na...
No i pierwszy raz jechaliśmy i to tak nie można zapłacić normalnie.
Jest rzeczywiście Marek.
No ale to co, nie możesz podjechać pod bramkę i zapłacić?
Nie, nie ma bramek.
Nie ma już tego?
Na niepłatnych odcinkach tego nie ma, tylko na płatnych, co były bramki, nie?
A jak nie masz, to stoisz, co nie?
I co robisz?
I tam kolejka jest, nie? Stoją.
Aha. No to da się jakaś jedna.
Marta ma, widzę, że masz mikrofon. Wow!
Widzicie 2 tygodnie, nie wiem, czy wiecie.
<laughs> Ale jakie ognie?
Piękne, no.
Profesjonalne, tutaj chłopaki już 3 dni działają.
Piękne, ale piękne, rzeczywiście. Czekajcie, no.
To co, zaczynamy, bo czujny ma tylko godzinę 15, to...
Antoś.
A gdzie ognie?
Tak.
Aniu, bardzo mi...
Dobrze. Po co go wzięliśmy? Tego człowieka. Proszę mi to na chwilę dać.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Daj mi tam ten telefon niebieski. Poproszę.
Dobry, dobry. Jak tam nie? Co? Nie oglądasz? Znaczy mi się kojarzy z tym, z meczem jakimś.
Dobry, dzień dobry.
A herbaty
No.
To co, robimy? Trzeba ten... Przy nim? No, przy nim to trzeba zdawać, wiesz.
Powiedz mi teraz
Co tam sobie?
kurwa na tym telefonie.
Też myślałam, że będzie więcej ludzi. Tak, tak.
Nie możesz, co, a ty oglądasz mecz, on ogląda jakichś idiotów.
Później, dzień później zobaczę.
Widzisz, to samo powiedziałam.
Ale no, mecze są w normalnej godzinie, a nie kurwa jakby o 12 albo o 1.
To samo powiedziałam.
Tak.
Taki spontan nasz.
Były spontany, bo ten nas zaskoczył, wiesz, że tego...
No.
Wrył się.
Tak, tak, wrył się na chama, na krzywy ryj. Na krzywy ryj.
Ojej, kaczki są te.
Jak
Wypad.
Ja pierdzielę, nieźle.
A my spędziliśmy mają pół godziny na wyjeździe na autostradę, no.
Przed wjazdem.
Zapomniałem w ogóle, no, że to jest. Zawsze jechałem tak o, wiesz, nie? Tak, do przejściu, wiesz, a potem nie widziałem. No nie wiedziałem jeszcze, że płacimy na autostradzie, to oni wywalą potem.
Kliknęli przypadkowo i to masz chyba 3 dni na zapłacenie normalnie.
Ha.
Na stacji tak, no ale to jak wykupujesz tak. No.
Ale jak ty z klasą to miałeś na
Kamerą nie, samochody jeżdżą tylko ten.
Przy zjeździe? Aha. Czy jakby cię złapali, to wtedy masz 3 dni bez kary.
Tak, 3 dni na zapłacenie, nie? Tak, bez kary. Bo normalnie jest 500, nie?
Nie wiem, to jest dziadowski system. Po co oni to zrobili? Żeby ludzie instalowali aplikację śledzącą, nie?
No. Ja akurat mam tą AutoPay, nie? Bo ten e-toll był śledzący, a ta AutoPay, ona podobno nie śledzi, nie?
Mhm. Tak?
Że tylko jest, masz wjazd, wyjazd, bo to jest na GPS-ie zrobione, a tamta jest na AutoToll jest na kamerach.
Aha. No ale to jest... Online musisz.
Na kamerach.
Stać
Autopay, tak?
AutoPay, mhm.
Autopay.
Tak, no.
Dobra, to dobrze.
Czekajcie, bo jeszcze ktoś dzwoni.
Nie, ale ja wolę na Orlenie kupić bilety, ja.
A ja wolałbym zapłacić normalnie.
Ja też bym wolał zapłacić. To jest celowo. No to jest, nie uwierzę w to, że im zależy na redukcji ministerstwa oni tego nie kupią.
Oczywiście, no to chodzi o to, żeby gotówkę eliminować.
Tak.
Nie dziwi mnie, to u nas jest w Polsce tak jesteśmy prekursorem.
Jak normalnie płacisz albo w maszynie, no.
Dobra. No to do zobaczenia. Tak, tak, tak. To do zobaczenia. Dziękuję. Jedzie miodzik dla nas. Pisał nic.
Aha, napisałaś?
Nie.
Nie pisałaś do niego?
Nie, bo on był... Się nie będę prosić. Dobra?
Puścimy tu filmy, moja żona mi puszczała przed chwilą film, tego przypomnienie z tego. Nie mamy puścić z tego.
Ja nie. Bo jakby tam wszyscy przeszli, to nie?
No widzisz, masz tu
Tam za ognisko.
Marta, weź masz
Będą, ale na razie musimy...
Grzesiek? Tam cały czas przerywa.
No to nie wiem, no.
Że kamerzysta musi wznowić live'a.
Za ognisko.
Jeszcze tego.
Dziękuję, jeżeli mnie ktoś posłucha.
Wznowić trzeba. Możesz to nawet skasować od razu, czy jakoś tak.
Ale po co?